Siema widzowie, dzisiaj gramy w Bedwarsy wraz z moim kolegą Cytrynkiem osiemnaście, możesz się przywitać.
Siema.
I gram ja na takich zasadach, że co killa zrobionego przeze mnie robię warstwę łóżka, no więc nie mogę obudować ani ja, ani Cytrynek.
No. I pogramy kilka rund.
Ja już...
Ta jest taka próbna, ale zagramy ją, bo no po prostu gramy z małą osobą, czyli jedną tylko, więc pewnie będzie szybka wygrana.
I tak, więc zagramy dzisiaj kilka gierek szybkich. Ja już...
A, albo, no, a masz T N T-ka, żeby jumpa zrobić?
O, widzę go. No, jak?
Bo ja, ja robię jumpa, ja robię. Aha, zblokowało mnie w bloku, no to brawo dla Nikodema e, Pierdzibela, no. Nie wiem, co ja gadam. No i brawo.
Nie wiem, czy muszę obudować, czy jak, bo już mu beda <laughs> zniszczyłem.
Nie, no i weź go zabij, no i kolejną rundę gramy, ale...
On się już nie rusza. On się chyba poddał, on się chyba poddał. Oj, widzowie, on się chyba poddał. Nie, ej, nie zabiję. No nie zabiję go.
Ja...
Ajajaj.
Ej, żaba, bo ja już tego, ja już e, wysadziłem nam T N T na moście i już myślałem, że wygrała. Dobra, to lecę tam szybko do niego, dobra?
A ja muszę obudować warstwę, bo zabiłem. Więc pierwsza warstwa jest i ostatnia w tej rundzie pewnie. Więc lecimy. Nie mam T N T, ale Cytrynek go rozwali, bo jest dobry.
Ja się dobudowałem do niego, tylko nie wiem... Ej, bo on na środku jest! On poszedł na środek.
Kurde. Ej, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go.
Kurde. A wy... Yy, tego, dobra.
A spadł X D.
Mhm.
Dobra, więc szybka runda, widzowie. I lecimy do następnej.
Eee, go, go,
Jesteśmy już w drugiej rundce i robimy to, co ostatnio. Nie wiem, po co piszesz to na czacie, ale dobra. Yy, dobra. Teraz jest więcej osób. Jest dwa na dwa na dwa, więc będzie ciekawiej. Ja zaraz idę już kupować rzeczy. Dobra. Dobra. Yy, nie wiem, po co to piszesz, ale dobra. Nie przejmujcie się tym, co mój kolega pisze, bo to naprawdę nie wiem, po co on to pisze i to jest bez sensu.
Mogę.
Yy, dobra, lecimy pierw na diaksiki. Ta mapa jest fajna, bo no po prostu jest fajna. Dla mnie. O, jakiś chłop już padł. Mamy puste diaksiki, więc łatwiej będzie nam kupować ulepszenia.
No, to ja pójdę na środek i może do jakiegoś Rafaela Leo, żebyśmy chociaż mogli beda budować albo sklepie i będzie kill.
No, a, jeszcze taka jedna zasada, że jak mi kolega zabije, to też to się liczy jako kill i też mogę obudować.
Ale nie mów mój kolega, tylko mów normalnie, chomik albo cytryn.
No, no to cytrynek. Ja tu...
No, no.
Dobra, tam nie będę kampił, bo to w sumie trochę nudno.
No bo ja jakiś, ja jakiś anonimowy chyba nie jestem. No taki wiesz, że ukrywam swoje imię czy coś tam.
Nie wiem.
No może ukryć, dobra, nieważne. Nie drążmy dalej tego tematu.
Dobra, ja już tu lecę. Mam strasznie mało...
Pierwszy kill, możesz obudować beda.
Ja widzę drugiego. Wraca, wraca, dobra, zniszczony bed. Widzę go, widzę go. Wraca do bazy jeden. Zajdę go od tyłu.
Oni we dwójkę na mnie tylko, no kurde, co jest?
Nie, spych... No czemu? Ej, on ma ten. Jest jednego zabiłem. Z drugim nie dam rady już, ale nie wiem czemu, ale jednego chłopa nie knockbackowało.
Masz, dałem ci.
O, czekaj, bo tu trzeba robić ten. Dwie warstwy.
Y, na przykład, nie wiem, jedną daj z drewna czy coś, bo ja dałem wełnę.
Dobra, ja robię...
Dawaj szarpa, szarpa, jest szarp, jest szarp.
Zaraz, zaraz tylko. Miałem takiego beda. Dwie warstwy, o.
Kurde, beda.
Kolega już tam zabija. E, pół... Dobra, nie wiem, ja tu zbieram.
No.
Dobra.
Ale dobra, nieważne. Chodźmy, chodźmy we dwójkę już, bez sensu tam, żebyś kampił w bazie, też musisz jakieś kile sobie wziąć.
No, lecę. To... Kurde, on się wystakował mocno. Nie wiem, czy na niego lecieć.
A czemu nie? Przecież my mamy jako jedyni beda.
No albo w sumie.
No właśnie. Ale który się wystakował?
Czerwony, ale uciekł już, on ucieka, on ucieka.
Nie wiem, gdzie White. On kampi gdzieś w bazie teraz.
Ten czerwony może do nas polecieć. Ej, oni mają...
To nie wiem, bo mnie tu nie ma w bazie.
Ej, oni mają chyba soja, oni mają chyba soja.
Hmm. Wątpię, ale jak mają, to ciekawe. A gdzie oni są?
No nie, no mają soja, no normalnie sobie tu...
Jeden dead.
Brawo.
Bo oni się nie bili. Ty to widziałeś? Ile? Ja mam siedem diaksów.
Jest, dobra, no i S, G G.
O, let's go.
Co? Naprawdę musiałeś się sklaczować, typie?
Jezu, on się skla...
Nie no, błagam cię.
Ja go T N T zrobię, ja go T N T.
Nie, no, odsuń się, ja, ja dupłem tam. No dobra. Co? No on się sklaczował. Się buduje do góry. Dobra, już go zabijesz tam, walić tego killa.
T N T dostał na łeb. T N T dostał na łeb. Dobra, dead no. No znowu się sklaczował.
Tak.
On się cały czas klaczuje.
Ja lecę, ja lecę tam, poczekaj. Ja się tam po prostu wkleję w niego, już nie musisz nic zrobić. Chyba że masz kolejne T N T, to możesz T N T. A gdzie wy byliście? Tu, dobra.
Jest dead no.
A, dobra.
Let's go.
Ban jest, no ale no trudno, trudno.
Mm, szklanka. Szkla, szklanka, coś tam. Dobra, kupuję T N T, mieczyk, wełnę. Dobra. Beda nie mogę niestety, więc słabo. Ale tam. Oj, co jest? U mnie jest niewidzialne bloki są. O, dobra, już są normalnie, ale widzowie to widzieli. Dziwne, dziwne, strasznie. Są takie bugi mam, naprawdę. To ja czekaj, ja mam wełnę, ja mam wełnę.
No to ja nie pójdę po wełnę sobie, żebym miał.
Dobra. Jak ktoś już nie jest na emeraldach, to słabo. Ale kto normalnie tak szybko się buduje?
O.
W sumie my, ale... Dobra. Uhuhu.
O. Co?
Ale że już?
No, ciekawe.
Bardzo.
Jakiś, jakiś...
A to ty, to ty.
Nie będę mówić o takiej marki, bo tutaj się nie promuje marek, tu się gra w Bedwarsy, jakby.
Mhm. No.
Mi się wydaje, że ten kanał jest bardziej skierowany właśnie do bedów, bo w co my tutaj będziemy grać, nie?
No.
Chociaż wiesz, tu jeszcze dużo propozycji.
Ej, przyjdziesz do mnie, ty jesteś na M... O nie, to jest niebieski, ale on jest wystakowany.
Nie.
Strasznie.
Nie, szklanka szklanka.
Więc trochę ich szkoda.
Nie użyłem sprinta i nie do...
Ja nie wiem z czego zbytnio, żeby widzowie widzieli, że obudowujesz beda, to...
Kurde, no. Nic nie mam w ogóle.
Ej, w sumie ja mogłem ten twój ekran <laughs> nagrać, to nie wiem w sumie, ale tam...
Następnym razem. Dobra, widzowie, ja tu szybko buduję.
No. Mm.
Jakiegoś takiego beda na szybko. No kurde, nie mogę tu postawić gliny. Dobra. No kurde, nie mogę biegać, tak mi się jakoś tu dziwnie robi. Dobra, widzowie, mój kolega się obraził, więc nie będzie go słychać. Mam w planach podjechać czerwonych, ale zobaczę, co z tego wyjdzie. Ole, miałem laga. A, no to super. Nie lecę do czerwonych, bo mają obsydian, a nie mam kilofu. Więc do nich nie polecę. Lecę do różowego, bo jest ostatni. A on jest dosyć blisko. A. Mój kolega mówi, że po tej rundzie zadzwoni, ale dobra. Ale chcę wiedzieć, gdzie jest. Z bloku. Ej, dasz wełnę? Halo! Chomik! Uwaga, uwaga! Ej, chłop, chłop, chłop! Dobra, ja chcę zrobić jakoś tak, żeby się znowu nie zblokować jak ostatnio. Ej, dobra, w sumie tu mogę. Jestem u niego. Lecę na niego! Gaz, gaz, gaz! Tra la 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 la. No co? Aha, super! Chłop mnie zdjął na dwa hity. No to super, no. O, mój kolega zabił. Ile zabił? Czekajcie. Mm. Dobra, jedną, czyli muszę jedną warstwę obudować i to będzie wełna. Rozumiem cię, cytrynek, bo ten chłop jest taki trochę podejrzany dla mnie. Rozumiem, rozumiem. Dobra. Mam w planach kupić Sharpnessa, więc zobaczę, co tutaj się uda. Tak, nawet mam taką informację, fajnie gdybyście zostawili łapkę w górę i subika, bo to jest mój trzeci kanał, bo tamte kanały wszystkie straciłem. Wiem, ale tego kanału postaram się nie stracić i chcę, żebym, żebyście mieli tutaj fajny kontencik, Bedwarsy i w ogóle.
Nie, jako co jest? Widzieliście to, widzowie? No, no super. Nie mogę się... Którzy po prostu fireballem rzucają prosto w twarz. To jest wkurzające. Bardzo wkurzające. Więc nie róbcie tak jak ten czerwony. Niby fajne, super, jak ty to robisz, ale jak ty dostaniesz takie coś, no to to wkurza strasznie. Yy, no. Ja wam w sumie pokażę, jak się będzie coś działo. Jeszcze szybko tu ulepszę jakieś rzeczy. Kurde, mam pomysł, który nie jest wcale głupi. Dobra. Mam pomysł. Idę tu. Biegnę tu. I mam w planach zrobić tak. Podjechać czerwonych, zrobić T N T jumpa i rozwalić im beda drugim T N T. Nie wiem, czy to jest mądry plan. Dla mnie jest fajny i może się udać, ale jak dobrze wtedy widziałem, to oni chyba mają obsydian. Więc może być słabo. Oni mają mocnego beda, ale nie ma ich chyba w bazie. O, mój kolega ze mną leci. Więc fajnie. Dobra, dobra, ja tu skoczę, ja tu skaczę. Ja tu chcę zrobić T N T jumpa. Dobra, jest, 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 mój plan się udał. No, mówiłem, że mają obsydian. Mówiłem, mówiłem, mówiłem. Nie miałem szans, no kurde, ale podjazd, pomysł i podjazd był okej. O, jest, brawo! Brawo, dobra, i czyli kolejna warstwa. Teraz niech będzie z desek. Nie mam prawie nic. Muszę jedynie mieć golda. Dobra. No, obsydian mają, wiem, wiem. Dobra, tam to jedno drewno może być. Sorry za takie głosy, ale chyba sąsiad przyjechał. Napiszę koledze.
Fajny jest T N T Jump i sprawia mi taką satysfakcję. Dobra, no to ja wam powiem, widzę, jak coś będzie się działo, bo jak tak ma być, to trochę nudno. Czerwony, może mu zablokuję drogę. Zablokuję mu drogę chyba. Aha, zablokowałem mu drogę. Jest zablokowany. Ła, ła, drugi, drugi, drugi! O kurde, no i super. No, słabo, bardzo słabo. O, jest tragedia, jest tragedia, jest tragedia, jest tragedia. Jest bardzo duża tragedia, jest bardzo duża tragedia, bo mogą nas podjechać. Fuhu. O, o tym mówiłem. No to super, naprawdę. Możesz to już tak nie robić, chłopie. O, różowy wyszedł. Idę, nie, nie, idę mu pomóc mojemu cytrynkowi, idę pomóc cytrynkowi. No, to nie można T N T postawić, więc postawiłem. Kurde, czy go wybombi? No co? Widzieliście, go nie wybombiło T N T. Dobra, widzowie, ogólnie się tak dzieje. Mój kolega jest, nie wiem, czy go słychać dobrze, ale...
Siema, siema.
Dobra.
Ej, biegnie. A nie, nie zrenderowało mu go. Nie.
Czekaj, ja będę... Ty się buduj, ja będę patrzał, ty się buduj, ty się...
Nie, nie, lepiej nie. Ja bateryjkę zbieram jak już.
Oni są chyba w bazie.
Albo na mieczyk. Ej, tu! Ej, dziwny, oni puszczy jest jeden.
Ej, widzę, no widzę, widzę.
Co jest? Ej, ej, no kurde no! No oczywiście, albo pierwszy dedłem, no. No nienawidzę tej gry. Chłop na niewidce się wkleił, tak jak myślałem. No, ja też chciałem użyć niewidki, no oczywiście, no super, no. No i niezła rundka, no. No i już po rundzie bardziej. Nie ma szans. O, jest... Dawaj, spróbuj tam walić. No daj pięć H P, what the hell?
No co?